Siema, z tej strony Patix, ze mną dzisiaj jest Oshia.
Siema wszystkim, to ja Oshia, wpadajcie do mnie na kanał i do Patixa, zostawcie mu subskrypcję z dzwoneczkiem. Ja dzisiaj gram sobie tutaj w car parking, a Patryk tutaj, przepraszam, Patix, bo mi się ciągle myli, będzie grał tutaj w swoją serię podróbek GTA 5.
No.
W San Andreas to chyba jest podróbka. I odcinka u mnie długo nie będzie, dlaczego Patixie? Bo mi się popsuła nagrywarka mobizen i nie mogę coś, głosu nie rejestruję.
No, to tak, tak.
Jak chcecie, to napiszcie w komentarzach u Patixa, czy chcecie bez głosu z muzyczką. Będę musiał chyba zmienić telefon, bo mi się coś z głośnikiem popsuło, a teraz to zapraszam do oglądania do Patixa.
No.
No, więc Patixie, co będziesz chciał dzisiaj grać? Podaj nazwę gry. Dobra, ja podam za ciebie może, bo ty nie pamiętasz. Elite Gangster Slime chyba to się nazywało, coś takiego.
No coś takiego, coś takiego. O, tu mamy jakąś furencję.
Dobra, weź gościowi tam zgonga zawał. Tutaj masz minutnik, jak coś, nie?
I uciekamy, uciekamy.
Musiała być długa przerwa, Patixie powie dlaczego, bo to było cicho, telefon tutaj by się popsuł niestety.
No. No niestety, jeszcze raz nowy.
Bo tamten to trochę dziwnie mi się wydaje.
Jezu, jeszcze psy uderzyły.
To jeszcze gonią?
No.
Ja czekam na tych gwiazdkach. Dawaj, uciekaj, z góry, z góry ci nie znajdę.
Oczywiście, oczywiście.
Okej,
Jak wam się podobał pierwszy odcinek z farminga?
dajcie znać tutaj w komentarzu Patixie.
W komentarzach.
Patix tutaj początkuje jest mało ode mnie, bo był na Minecrafcie. I dzisiaj też jest.
Coś się pistowu.
I powiedz widzom, żeby pili dużo Tigerów, będą wzrosli. <laughs> Nie no, żarcik, nie pijcie, to żadnym pozorem.
Dobre. O, ja tutaj lubi żartować czasami.
No. Mówić serio prawdę. Bo zwykle prawdy nie mówię. Nie żartuję. Zawsze mówi tutaj prawdę nasz kolega.
Prawda, prawda.
No. Ile już tutaj został?
Annuj the drift. Dobra, muszę auto włączyć, R, D, A, B, R, C, E. Ale to mi trochę bokiem.
Już 3 minuty, 3 minuty i 14 minut.
No dobra, to spokojnie, wyrobimy się.
No.
Kurde, ale to mi driftuje, ale to lecę bokiem tym. A miałem jeszcze wyłączone.
Jak ci tam idzie, Oshio?
A dobrze, tutaj taki gościu tutaj ma.
O, wyjechałem, jest! Dam ci łapkę w górę za to, że wyjechałem. Jedziemy sobie. Piesków zgubiliśmy.
Co jest? Nie chcę mi driftować, ten mi driftował.
Co się tam dzieje, Oshio? Powiedz tu widzą.
No tutaj widzowie, nie chce mi się tutaj moja BMK poszła driftować, nie wiem dlaczego. Się psuje chyba. To muszę wywijać zakręty wtedy. Ja to nie czemu. To była ta opcja chyba. Chciałbyś kogoś polecić w odcinku u siebie? Ło, dachowanko miałem.
Oczywiście wpadajcie na kanał tutaj kolegi Oshi. Fajne filmy nagrywa.
No i nie wiadomo, bo ostatnio zrobiliście u mnie ile w Patiksie?
30
Czego 30?
subów.
Dokładnie, teraz mamy cel do 20 sierpnia na 50, nie wiem, czy się uda. Kurde, to jest
Jeśli chcecie następny odcinek z farminga, napiszcie w komentarzu.
Ło, ale tutaj fajnie. Ja jestem bogaty ogólnie w karczarki.
A tutaj...
Nagrywaliśmy w weekendzie tam, nie?
Tak.
No. No chwila, bo tutaj ludzie sobie... O, BMK mi skacze.
Jak słyszycie jakieś głosy, to mnie tutaj...
To Patryka dziewczyna, Patryka. Żarty się. Jestem żartownicą.
To akurat tu prawda.
Ale przybombiłem się.
Dobra, daj mi na wymianę tu auto. Ile masz widzów?
Trzech.
Aha.
Mam nadzieję, że dobijecie do 30 usi.
No. Musimy zrobić jakiś cel. 10 subskrypcji do końca tego.
Jak dobijecie do końca wakacji 30 subów, to będziecie kozacki.
50.
A nawet 50. Jak dobijecie do końca wakacji, to będzie...
Będzie się grubo działo, będziemy robić live'a, no nie?
O, no, dobry pomysł.
Bo właśnie, zdradzę wam, bo moja nagrywarka niestety siadła i będzie niedługo może live na komputerze moim. Bardzo dobrym gamingowym, Patixa, Elektrika.
O, prawda, prawda.
Żeby widzowie nie myśleli, że to jakiś chińskie coś jest.
Nic tego, nic tego.
Ja chińskich nie kupuję, tak jak Samsungi czy inne te. Samsung to najgorsze gówno na świecie.
Ja tu... Prawda?
Zresztą tutaj mamy dwóch kandydatów, którzy mieli Samsungi. Czyli oczywiście to będzie Patix. I oczywiście to będzie Ushia. Bo ja miałem Samsunga, ale nie chcę o nim mówić, bo na ścianie trochę wylądował.
A mój się niestety trochę...
Tak jak Pelucha nie rozwal myszki to tak u nas nie rozwal Samsunga też.
When I met her with the backpack, so tan, and I never gon' get that. Oh man, and I never gon' call you like damn, what the what's up on you?
Widzimy się za chwilę.
Goddamn, but I want me wanna be the top of this, the Mount Olympus,
Dobra, już jesteśmy z powrotem.
Tak, po krótkiej przerwie.
Savage District, but I don't really care, I don't really fair, I'm
Napij się.
O.
just trying to be better.
Kurde, 400 to wybije, malutki.
Ride together, right or wrong, riding down death right to this song, but this is crazy, I'm rocking up and everybody, yeah, be popping it off, giving rap really wanted to fall, but I'm a loose cannon when a spark pays, and I come back, everybody call the times, but I'm a manic second, I don't really give a fuck, but you lead the
Kiedyś takim moim nowym autem ostatnim stronę. Muszę nagrać jakiś poradnik, bo mam mało wyświetleń ostatnio tak. Pod pierwszym filmikiem byłem bardzo zadowolony, 120 chyba 8 wyświetleń.
O.
weapon, let's go.
A tutaj to co kurde faja się dzieje, to są tylko 5-10 wyświetleń. A i dlaczego ja mam takie pytanie dla wszystkich widzów, którzy oglądają tutaj kurde mojego kolegę, przyjaciela, kolegę.
Goddamn, what the we doing? We always try to talk, but we never pursue it, cause we just so emotional.
Dlaczego nie dadzą suba w moim pierwszym odcinku od razu?
You try to be yourself at the honor roll, but making the great tunes, making the great music, making all this together.
O, to akurat tu prawda.
Ja na 25 subskrypcjach to nie liczyłem 2 miesiące, żeby wbić te 30 subskrypcji.
Never no more, I don't care, no. I couldn't give a about your hair though, but you kinda weird, you kinda sexy, girl, you kinda weird, but still want you in my bed right now.
A nagle przyszło
Still really want you to come around right now, but I want song for life.
4 subskrybentów i wbili to.
You were crazy with the poltergeist. You were a little crazy, the hope is nice, the older type, and I don't really get you right,
Wow. Kurde,
A jak wam się
but
fajnie.
podoba nuta właśnie tu musi
they gon' get you, but they gon' feel that. I don't really care when I met you.
znać w komentarzu.
Me on the undertones, we run around damn like it's basketball, but goddamn when I wrote back, we never really broke that.
No, bo moja nuta to tam zwykle wyświetleń nie robiła, bo miała Też był i tyle.
God damn, I just wanna Hold that. I wanna take a photo of your whole back, but travel the world, travel the times, hide in the back.
O, idę zobaczyć, może ktoś kupi na złoto.
I ain't writing no rhymes, but wanna stand next to you, wanna feel your body so phenomenal, damn.
Może rozwalił słowa. ABS mi się wyłączył.
Jak ci tam idzie?
A na mnie teraz mi się pochwaliło i
A wymienimy to auto. Bo się tym dymi trochę.
ja ten wymienia furę.
O, gościu mi oddał bez kłopotu. Tylko ma małe sapy.
Nawet nie targował?
No niestety nie, chyba się chciałem go pozbyć.
<laughs> Mówisz mi bota na bucie założyć.
Ale to był?
Ja to mogę mi to tam do siebie. Ja pierdziula, ktoś stoi na dachu i kit.
O.
A ja sobie tu zaparkuję na ręcznym. O, ładnie. Ile masz już tam naprawdę?
10 i 18 minut.
To myślę, że w tym odcinku u Patixa będzie na tyle.
To już w odcinku.
Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie te łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i my się widzimy w kolejnym odcinku.
Pa. No.
Jeszcze nie kończ, to jeszcze twoja wersja.
Na razie. Zostawcie łapkę w górę, suba i na razie.
To do góry to.